Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, z tej strony Kuba i dzisiaj ciąg dalszy na temat Gorfanga. Jestem stary? Zapytał Gorfang. Jaki? Syknął przez zamknięte zęby Bardok. Jestem słaby? ryknął Gorfang. Jestem największym orkiem na świecie i nadal rządzę. Rozmowa Gorfanga z Bardokiem czarnym kolcem. Po wielu latach rządów Gorfanga, wśród zielonoskórych zaczęły krążyć plotki, że Gorfang zaczął gadać do siebie. Wściekły na tak jawną obelgę i chętny do udowodnienia, że nadal jest najtwardszym z Hersztów, Gorfang postanowił zebrać armię, aby uderzyć na kontrolowaną przez krasnoludy część Karaku Ośmiu Szczytów. Do obszaru znanego wśród orków jako Ciasne Miejsce przybyli zielonoskórzy z całego regionu. Uderzano w bębny, grano na piszczałkach, a na wietrze powiewały setki sztandarów. Stalowe pazury i złamane topory, niebieskie twarze i czarne słońca, górskie plemiona, leśne gobliny, koczownicze bandy wojenne i najemnicy czarnych orków, wciąż zakrwawieni po rajdzie z siłami chaosu na północy. Wszyscy oni odpowiedzieli na wyzwanie wodza czarnej grani. Jednakże niektórzy z zielonoskórych, zwłaszcza czarni orkowie z plemienia ponurych zębów, słysząc plotki o tym, że Gorfang traci kontakt z rzeczywistością, publicznie rzucili wyzwanie siwemu orkowi. Czarnoskórzy, grubi od mięśni i odziani w egzotycznie wyglądające zbroje, wojowniccy ci przyjmowali wrogość swych zielonych kuzynów z zarozumiałą pogardą. Pogardą, za którą takich nienawidzono. Tysiące zielonoskórych zebrało się koło jamy bojowej, by zobaczyć pożeracza troli w akcji. Dół bojowy rozbrzmiewał uderzeniami z metalu o metal, a na twardą ziemię leciały orkowe zęby, gdy Gorfang walczył z dwójką czarnych orków. Po krótkiej bójce, pożeracz troli wysłał pierwszego z oponentów, zakrwawionego i ledwie przytomnego, w tłum otaczający ring. Na środku jamy, otoczony przez wiwatujący tłum, Gorfang uniósł zakrwawione pięści i ryknął w powietrze. Plemiona odpowiedziały krzykiem, gdyż agresja, której byli świadkami, działała na nich jak najmocniejsze narkotyki i doprowadzała ich do ekstazy. Gorfang otarł krew z pięści i wyciągnął rękę, by zająć się drugim czarnym, który próbował zaatakować go od tyłu. Potężny cios oderwał stopy czarnego orka od ziemi, a gdy ten upadł, jego czaszka uderzyła z głośnym hukiem o skałę. Orkowie nagrodzili ten widok kolejną falą ryków i walenia w bębny. Czarni orkowie, którzy przyglądali się walce, wydawali się obojętni. Jeden z nich szturchnął łokciem w żebra swojego wodza i powiedział do niego coś w języku wschodnich stepów. Czarni orkowie najwyraźniej uznali to za zabawne, gdyż ryknęli śmiechem. Po obrzuceniu czarnych orków obelgami, Gorfang wyciągnął z pochwy swój słynny Czerwony Kieł, wielki miecz o ząbkowanych krawędziach. W odpowiedzi wódz Czarnych Orków, który przedstawił się jako Bardok Czarny kolec z ponurych zębów, zaśmiał się krótko i wyciągnął własny miecz, machnąwszy nim kilka razy na próbę. Kiedy Bardok uznał, że jest już gotów, opuścił swój miecz i zaszarżował na Gorfanga. Pożeracz troli przykucnął, unikając wypadu czarnego orka i wbił rękojeść czerwonego kła w usta Bartoka. Tłum szydził, gdy czarny kolec zatoczył się w tył i splunął krwią, walka jednak dopiero się rozpoczęła i czarny kolec nie zamierzał się poddawać. Wyprowadził on cios w szyję władcy czarnej grani. Gorfang sparował atak i zakleszczył broń czarnego orka na ząbkowanej krawędzi czerwonego kła. Bardok próbował uwolnić swoją broń, jednak bez powodzenia. Gdy czarny kolec zrozumiał, że nie wyrwie swojej broni, uderzył on wolną ręką w pierś Gorfanga, a następnie spróbował wyrwać oba miecze z rąk Gorfanga. Pożelacz troli jednak na to nie pozwolił i uderzył czarnego orka z byka w nos. Ten, nie chcąc być dłużny, postanowił oddać Gorfangowi ten hojny prezent. Broń poszła na bok. Dwaj starli się w brutalnej walce wręcz. Na skroni Bardoka pojawiła się gruba żyła, a jego nogi zaczęły się ślizgać. Ponad muzyką i wiwatami orków wzbijały się skrzypnięcia orkowych stawów. Jedno z oczu Gorfanga zabłysło nienawiścią, gdy napiął on swoje mięśnie i podniósł herszta czarnych orków wysoko w powietrze. Jeniec kopał i bił kułakami, ale nie był w stanie nic zrobić, gdy Gorfang machał nim nad głową niczym wojennym trofeum. A potem pożeracz troli wymierzył cios, który zakończył walkę. Podniósł w górę jedno kolano i z impetem cisnął o nie Bardoka. Trzask pękającego kręgosłupa odbił się echem po całej dolinie, zagłuszając wiwaty tłumu. Po tym ciosie Bartok osunął się na ziemię, zdołał wprawdzie obrócić się na udo, jednak nogi uciągnęły się za nim bezwładnie. Gorfang nie tylko pokonał rywala, wysłał też wiadomość, która niewątpliwie dotarła do wielu zwiwatujących. Uniósłszy w górę pięść, Gorfang wydał z siebie głośny ryk triumfu. Następnie odwrócił się do Bartoka, który doczołgał się do wciąż złączonych mieczy i próbował uwolnić swój. Stary ork stanął na piersi swego rywala, z płuc którego uszło powietrze, powiedział do niego parę słów, a następnie dosłownie wykopał go z jamy. Po utracie swojego herszta żaden z czarnych orków nie odważył się rzucić wyzwania gorfangowi. Wszyscy wiedzieli, że jest on najtwardszym orkiem w okolicy, a bitwa o kara szczytów może się zacząć. Kres Gorfanga nastał, gdy Thorgrim strażnik Uraz, wraz z krasnoludzką armią zaatakował Czarną Grań, chcąc odbić rodzinę króla Kazadora. Thorgrim zabił potężnego orka, a jego głowę ofiarował królowi Kazadorowi na krótko przed końcem czasów. Uzbrojenie Zbroja Złego Słońca. Niewiarygodnie gruby zestaw magicznych stalowych płyt, żelaza i łuskowanej kolczugi. Emaliowany napierśnik przedstawiający złośliwe Złe Słońce chroni tors. A hełm wyrzeźbiony w kształt warczącej orkowej twarzy zapewnia skuteczną ochronę głowie. Z biegiem czasu Gorfang zaczął nosić wokół pasa brody pokonanych krasnoludów, chcąc rozwścieczyć synów Grungi. Czerwony kieł. Ogromny miecz o ząbkowanych krawędziach. Broń ta dorównuje wagą jaskiniowemu paszczunowi, gobli. Mimo olbrzymiej masy, Gorfang nie miał problemów, aby władać tą bronią. I na dzisiaj to by było tyle na temat orkowych bohaterów. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia. Wejdź na Patronite i Wesprzyj projekt.